W tysiąc siedemset siedemdziesiątym drugim roku, po pierwszym rozbiorze Polski, powstały Prusy Wschodnie z ziem dawnych Prus Książęcych oraz z części ziem odebranych państwu polskiemu przez państwo pruskie. Od samego początku istnienia Prus Wschodnich nastąpiła silna germanizacja ludności tego terenu, tym bardziej, że w Prusach Wschodnich, co wynikało z wcześniej istniejących całego państwa Prus Książęcych, religia ewangelicka, a mimo to właśnie pastorowie ewangeliccy jak Krzysztof Mrągowiusz, Gustaw Gizewiusz byli jednymi z tych, którzy już w dziewiętnastym wieku zaczęli dbać o przy, przywrócenie języka polskiego na tych ziemiach, o pamięć o Polakach, o państwie polskim. Również taką postacią, którą tu należy wymienić, był Wojciech Kętrzyński, który dopiero po maturze w tysiąc osiemset pięćdziesiątym dziewiątym roku dowiedział się o swoim polskim pochodzeniu i wówczas to zmienił nazwisko z Winkler na Kętrzyński. W momencie wybuchu drugiej wojny światowej Prusy Wschodnie, które wchodziły w skład państwa niemieckiego, a po zakończeniu pierwszej wojny światowej o przynależności tych ziem miały zadecydować plebiscyty. Wówczas to znowu wzmożyły się niemieckie akcje propagandowe. Na teren tych ziem zaczęto przywozić Niemców, którzy już dawno nie mieszkali w Prusach Wschodnich, ale urodzili się na tych terenach. Z kolei państwo polskie również rozpoczęło akcję agitacyjną, a w pomocy w tej akcji miały udzielać konsulaty. Konsulaty generalne powstały w Olsztynie oraz w Kwidzynie. Konsulaty miały współpracować z komitetami plebiscytowymi, objąć opieką Polaków, którzy mieszkali na terenach Prus Wschodnich oraz tutaj w następstwie później już przegranego plebiscytu objęły ochroną polskie szkolnictwo, polskie ochronki, polskie różne stowarzyszenia. W Kwidzynie pierwszym konsulem generalnym został hrabia Stanisław Sierakowski, który już w wyniku później prac, późniejszych prac na rzecz agitacyjnych celów przed plebiscytem Został konsulem honorowym, a obowiązki konsula generalnego przyjął wówczas wicekonsul. Po przegranym plebiscycie konsulat w Kwidzynie udzielał dalszej pomocy Polakom, którzy byli zmuszeni do opuszczenia tych ziem, którzy w wyniku szykan, w wyniku akcji propagandowej opuszczali teren Prus Wschodnich poprzez Janowo i przez Gniew, promem do Gniewu udawali się na tereny Polski.